Święto świętego Andrzeja Apostoła. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza mamy tekst, który odnosi się do tajemniczego sługi Jahwe, sługi pańskiego, czasem utożsamianego z Izraelem, czasem utożsamianego z Mesjaszem. I sługa ten mówi tak: powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Jak to można powołać już w łonie matki? Jak to można w tym, na tym okresie mówić, w tym czasie mówić o imieniu? Za chwilę powie o tym, że od urodzenia mnie ukształtował na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba. Od urodzenia mnie ukształtował, żebym pełnił tak bardzo ważną funkcję. Ja wiem, że to nie były czasy, kiedy mówiono o aborcji, to nie były czasy, kiedy mówiono o płodach, czy zygotach, czy zarodkach. Ale popatrzmy, jakie to jest niesamowite spojrzenie na człowieka. To jest człowiek od samego początku. Jeszcze się nie urodził, to jest człowiek i to nie jest byle jaki człowiek. To jest człowiek, na którego patrzę z przyszłości, z perspektywy przyszłości. I to od nas zależy, czy patrzymy na, na człowieka jako na kogoś, kto, kto może kimś, kimś zostać, kto ma jakieś zadanie, kto jest powołany, czy na kogoś, kto jest przeznaczony do tego, żeby go zabić, żeby go unicestwić, żeby go porównać tylko do komórek. To tak naprawdę od nas w jakim sensie zależy naszego języka, czy my widzimy w drugim przyszłość, czy my buduj, chcemy zbudować w nim przyszłość, czy tak naprawdę my go odrzucamy. Można odrzucić nienarodzone dziecko, można odrzucić świeżo narodzone, dopiero co narodzone można odrzucić, ale można zbudować, można budować człowieka słowem, budować człowieka nadzieją, budować człowieka miłością. I to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze, żebyśmy budowali człowieka, żebyśmy nigdy nie terminowali człowieka, żebyśmy go nie kończyli, żebyśmy nie zabierali mu nadziei, żeby na jakimkolwiek stadium jest człowiek, czy to początkowym, czy końcowym, żeby ten człowiek miał w nas oparcie, miał w nas słowo nadziei, miał w nas takie słowo, które, które jest słowem od Boga. Ja widzę w was przyszłość. Ja widzę w was wielkich ludzi, widzę was nawet dzieci Boże. Choć jesteście grzesznikami, to przecież nazywam was dziećmi Bożymi i mówię do was, że jestem, mówię o sobie do was, że jestem waszym ojcem. Ojcem. Psalm dziewiętnasty zaczyna się od słów: niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Ciekawe, że hebrajskie słowo szamaim to jest tak zwana forma podwójna, czyli tak jakby były dwa nieba, niebiosa. Jeszcze w staropolskim mówiło się o niebiesiech. Kiedy wracamy do Księgi Rodzaju na początku, to czytamy, że Pan Bóg rozdzielił wody górne od dolnych i, i między tymi górnymi a dolnymi właśnie powstawił firmament, sklepienie, rakija. W naszym psalmie przetłumaczone jako nieboskłon. To jest to, co my widzimy. Widzimy na tym gwiazdy, widzimy na tym planety, ale nad tym, co jest nad tym.
A więc to tradycyjne myślenie starożytne mówiło, nad tym są wody, wody górne, które Pan Bóg czasem spuszcza. I na przykład te wody przecież zalały całą ziemię, kiedy był potop. Co jest nad tym niebem, który widzimy? Jest drugie niebo. Święty Paweł nawet powie, że został porwany do trzeciego nieba. Mówimy nawet o tym w potocznym języku, że znaleźć się w siódmym niebie. Ile tych kręgów jest jeszcze nad tym sklepieniem? Ile tego jeszcze jest? Oczywiście z punktu widzenia dzisiejszej nauki powiemy nie, to jest jakaś nieskończona przestrzeń, czy prawie nieskończona, która się załamuje, nie wiemy, co tam jest, co tam jest właśnie, co tam jest dalej, jeszcze dalej. Co jest tam, gdzie po prostu, gdzie już nie dosięga nawet nasz umysł, nasza nauka, nasza wiedza, nasze nawet teoretyczne spostrzeżenia. Ciekawe to jest, jak człowiek, człowiek chce poznać całkowicie świat, chce dotrzeć do tego miejsca, gdzie jest Bóg, czy gdzie jest koniec, czy gdzie jest prawda. I tak naprawdę, chociaż wieki się zmieniają i chociaż naukowcy odkrywają takie czy tak inne rzeczy, to ciągle jesteśmy jakoś skazani na to, że tym swoim ludzkim językiem będziemy mówili o sprawach tajemniczych w sposób bardzo, bardzo ograniczony. Mieć tę świadomość, że przed nami jest niebo, gdzieś w granicach, których nie ma granic, gdzieś w świecie, który wydaje się światem nieistniejącym, to jest też nasza wiara w to, że ludzkie, za ludzkimi słowami, za ludzkimi opisami, za ludzką nauką stoi jeszcze ktoś, stoi nad tym wszystkim ktoś, kogo nazywamy Bogiem. Ewangelia opisuje powołanie Andrzeja. I kiedy sobie uświadomimy, że Andrzej jest bratem Piotra i jest pierwszym z powołanych, potem są powołani Jakub i Jan, to sobie myślimy, trochę ten Andrzej miał pod górkę. To znaczy Piotr był wybrany jako taki najważniejszy, ty jesteś Piotr Skała, na tej skale zbuduję mój kościół. Jan, Jakub, synowie Zebedeusza, zawsze pojawiają się w bardzo ważnych momentach, jak przemienienie na górze, jak Ogrójec, a Andrzej, a Andrzej po prostu jakoś taki czwarty, taki poza podium. Taki można powiedzieć pierwszy powołany, a nie pierwszy wśród tych, którzy są wymieniani, którzy są wspomniani jako filary Kościoła również w dziejach apostolskich czy w pismach Nowego Testamentu. I za to w jakimś sensie kocham Andrzeja i lubię tę jego postać, bo on pokazuje, że to Bóg ostatecznie decyduje, jakie jest twoje miejsce w Kościele. To On powołuje, daje ci taki charyzmat, jaki masz. I chociaż po ludzku możesz wydawać się niewybranym, albo gorszym, albo innym, to ty doskonale wiesz, że samo to, że Pan cię powołał, już jest wystarczającą nagrodą. Miejsce nie jest ważne, sposób nie jest ważny. Ważne, że, że po prostu Bóg stoi za tym, gdzie ja teraz jestem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.